Przedstawiamy naszą pracownię laserową. Wykorzystujemy tutaj znakowanie laserowe, potocznie zwane grawerowaniem. Podczas grawerowania laserowego materiał jest silnie nagrzewany przez wiązkę laserową i zależnie od ekspozycji dochodzi do zmiany koloru i wytworzenia kontrastu na powierzchni materiału, a tym samym stworzeniu określonego wzoru na produkcie. W zależności od podłoża, na którym wykonywany jest grawer, stosujemy różne rodzaje laserów. Proces grawerowania rozpoczynamy od ustawienia odpowiedniej ogniskowej na przedmiocie oraz dobraniu odpowiednich parametrów maszyny. Po ustawieniu pierwszej sztuki następuje kontrola jakości graweru, a następnie realizowany jest cały nakład zamówienia. W naszej pracowni mamy możliwość znakowania również na okrągło. Jest to proces czasochłonny, ale pozwalający na umieszczenie dużych i efektownych grafik. Grawerowanie przyborów piśmienniczych jest w pełni automatyczne. Pozwala na znakowanie dużych nakładów w stosunkowo krótkim czasie. Materiałami nadającymi się do grawerowania są drewno, guma, skóra, tworzywa skóropodobne, szkło, karton, metale. Plusem znakowania laserowego jest niesamowita dokładność oraz bardzo trwała metoda znakowania przedmiotów.